Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Mozdok, gdzie będę strzelał do czołgów. Bitwa jest rozgrywana w trybie z jednym punktem do przejęcia, który jest umiejscowiony w prawym, w lewym górnym rogu, patrząc na minimapę, i podejrzewam, że tam będzie się rozgrywała główna część bitwy. No to dość ustawia rozgrywkę już na początku. Zaletą dla mnie takiego układu na mapie jest to, że cała reszta mapy będzie wolna prawdopodobnie i będzie można sobie objeżdżać przeciwników, co też będę robił w tej bitwie. A zadaniem dziennym mam, jest to, że mam wygrać bitwę z pięćdziesięcioprocentowym udziałem, co nie jest wielkim wyczynem, wystarczy po prostu wygrać i będzie ten, to zadanie zaliczone. W tej chwili pokazują mi się już pierwsi przeciwnicy, tam flag stał, ale flaga już ktoś rozwalił. Wyjeżdżam za tej górki, Poko- powoli pokazują się następne pojazdy, jest Komet jeden, za trafienie, no ale panie Komet, jak będziesz tak stał, no to długo sobie nie postoisz. Komet ściągnięty, podświetlił się Tygrys H jeden. Za tego bunkra mam jakąś osłonę i będę mógł sobie spokojnie strzelać. H jeden tym razem już po pierwszym strzale rozwalona. Jest M osiemnaście. Też one shot. Następny jest I S jeden, jest tam jeszcze haubica. No ale tu już takiego czystego przestrzału na nich nie mam. Tą haubicę warto by było ściągnąć, bo ona pod, będzie mogła tam dużych szkód narobić. No ale co zrobić, jak jeżeli nie mam y, przestrzału na nich. Y, podjeżdżam bliżej w kierunku ich respa, będę miał łatwiejsze, y, łatwiejszy ostrzał. W tej chwili nasi drużynowi odbijają punkt.
To dobrze, bo bitwa, jak mówiłem, ma być wygrana, żeby zaliczyć zadanie, a mi tutaj się pokazał nasz, Nashorn. Pierwszy strzał zupełnie nieudany, posadzony kalafior. Mam tego T D K bokiem, strzelam w magazyn amunicji, a magazyn okazał się być pusty. Została amunicja tylko na podłodze. To niedobrze, bo będzie w tej chwili trudno tam trafić. Wpadają na Nashornie następne y, uszkodzenia, ale to mi nic nie daje. Teraz Nashorn się do mnie obrócił, ale ja dostaję strzała z lewej strony, to jest M cztery A trzy, jedzie do mnie. Na szczęście nie mam tak dużych uszkodzeń, żeby nie móc y, nic robić. Odbijam M cztery. No i za wcześnie strzeliłem, nie trafiłem w gniazdo K M U, teraz już nie jest dobrze dla mnie. Na szczęście y, drużynowy rozwalił tą M cztery i udało mi się to przeżyć. Trochę się obawiałem tego Tygrysa E. No ale wjeżdżam do Nashorna i Nashorn się odgryzł po tych kilku nieudanych strzałach. No tak to się kończy, jak się nie rozwala przeciwnika, to przeciwnik najczęściej rozwala nas. Następny pojazd to jest Pantera D. Przeciwników już na minimapie nie ma podświetlonych, jest tylko jeden ciężki czołg. A że gajdziny dały bombowca do użycia, no to sobie polecę. Bitwa na razie wygląda na wygraną. Zamknęliśmy przeciwników na ich respie. No ale nie wiem, czy mi się uda zrobić te pięćdziesiąt procent. Mam do użycia B dwadzieścia cztery, osiem bomb, no i po kolei na te wszystkie pojazdy będę je, te bomby zrzucał. To jest ten tygrys. Pierwsza bomba, druga, trzecia, czwarta. No i tutaj dostałem już postrzały, więc to co mam, to zrzucam, już nie celuję. No jest jeden frag, drugi, trzeci. I to wszystko? No, tak już lepiej. Sześć fragów z nalotu to już jest całkiem przyzwoity wynik. Rozsądnie by było teraz się rozbić, ale że dostałem postrzały, nie dam im fraga darmowego. Polecę sobie, aż mi zaliczy yy, ten nalot cały. Nie rozbiję bombowca. No i teraz co? Przeciwnicy porozwalani. Nasi już dojeżdżają na wygodne yy, miejscówki.
W tej chwili już no, praktycznie jest po bitwie. Przeciwnicy są zamknięci na respie. To jest typowe dla tej mapy, że jeżeli się nie uda wyjechać w wygodne miejscówki, to już potem trudno jest zrobić cokolwiek. Jest H jeden, do której będę chciał strzelić, ale tu jest bardzo słabe podświetlenie, tylko zatrafienie. Za to A C cztery ładnie stanął na nasypie. No i już nie stoi. Jeszcze tą H jeden, ale odjechała. Nie ma się co tam z nią bawić, bo to i tak nic, żadnego efektu nie przyniesie. Tu niby złapałem zielone, ale spóźnione to celowanie, drużynowy zdążył ją rozwalić. Ja dostałem asystę. Jest jeszcze Pantera D. No, też spóźniony. No, zobaczcie, że już przeciwników w zasadzie nie ma na mapie. Paska u nich też w zasadzie już nie ma. No, całe szczęście udało mi się zrobić dobry nalot, więc jestem spokojny o zaliczenie tego zadania. A gajdziny bitwę skończyły. Misję skończyły na pierwszym miejscu z dziesięcioma fragami. Może być. Z mojej strony to wszystko. Zostawiam statystyki. Cześć.